Wiewiórki i bobry! Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy poranek. Tharong bardzo wcześnie dzisiaj wstała. Po 6 była już na markecie, kupując seafood, krewetki, ośmiornice, coś tam jeszcze widziałem, że kupiła. Ja teraz jadę do bankomatu oraz do sklepów. Między innymi kupić rower dla Juny, ale jeszcze sporo innych gadżetów. Także znowuż poranek zaczynamy zakupowo, no ale później będzie bardziej imprezowo. Przyjeżdżam na pełnej rezerwie. Chcę zobaczyć, ile będzie mnie kosztowało zatankowanie do pełna. Pełni, pełni, full. Okay? Ba. Odkręcamy i zobaczymy teraz, ile kosztuje zatankowanie naszego małego bzyczka do pełna. Matko jedyna. No pięknie. Nie wiem, czy mam narzekać, czy nie narzekać, ale wróciłem, kiedy wyjeżdżałem, zrobiłem motor, żeby był cacy. Wróciłem i muszę go oddać do serwisu. Jest rozbite całe zawieszenie tylnie. Fajnie. No i zaraz zobaczymy. Jest do pełna, jest pod korek. Tak na maksa. Okej. Wydaje się, że chyba 15 tysięcy, czyli 4 mniej więcej dolary. Płacę i zobaczymy. Chyba tak. Czyli 4 dolary. Nie jest tak źle. Kiedy tankujesz motor, oczywiście tankujemy 92, nie 95, czyli najtańszą. I wówczas wynik 15 tysięcy really za zatankowanie do pełna. Można przeżyć jeszcze. Okej, panie. No i jest cały szpaler małych rowerów. Ale powiem wam szczerze, że są drogie straszliwie. Za taki rowerek, którym ona pojeździ, nie wiem, parę miesięcy, jeśli pojeździ, 65 dolców. Tutaj już są większe. Tam są jeszcze większe. Tam już patrzyłem. Zaraz zobaczymy jeszcze. Tuesday. Ile takie kosztują? Rower wzięty, tylko jak teraz pojechać z nim? Jak go sobie tutaj ułożyć? Dobra, będę go gdzieś tak, nie mam pojęcia, w lewo, w prawo, jakoś to się uda chyba zrobić. No muszę, także będę trzymał, może tak. Zaraz to wszystko się poukłada. Rower dostarczony, schowany, także Juny nie widziała jeszcze go na razie. Teraz przyjechałem po lód, kupiłem na razie 20 kilo lodu. Tu wrzucimy napoje, żeby się chłodziły już. I zaraz jadę znowuż po węgiel. Także cały czas w ruchu.
Tutaj moje zadanie, nadmuchanie balonów. Balony nadmuchane, ale teraz muszę znaleźć jakąś linkę, żeby je podczepić i żeby rozwiesić na podwórku. Więc jadę po linkę. Jestem już po 2,5 tysiąca rili. Tutaj na pewno jakąś linkę dostanę. Na pewno, w sensie mam nadzieję. Powinno coś być. W najgorszym wypadku będą mieli nici takie do szycia. To zawsze o, proszę, wiedziałem, że mogę na was liczyć. Tu są jakieś takie nici, ale to nici, nici, to nie. Takie czy takie? Co tu będzie lepsze? Dobra, bierzemy to. No i uratowani, no. Rewelacja. Patrzymy. Dzióbka. Jaka piękna, jaki masz make-up. Jakie oko strzelone. Juny? Junko?
Say hello, say hello.
Juny? Hej, jaka piękności. <laughs> Już nie? Dobra, już nie. Straszny mes. Nie udało się całego piachu wymyć. Trudno. Nalewam świeżą wodę. I tak zaraz dzieciaki naniosą piachu pełno. Balony, które dmuchałem, wiszą tutaj. Także festyn po całości. O, no i co? Miejsc do siedzenia się robi coraz więcej. Stół wyniesiony na jedzenie tam. Powolutku chyba docieramy do momentu, w którym będzie można zacząć już sprzątać i wszystko wystawiać. Aha, jeszcze tu muszę te rzeczy wziąć. Dobra. Tharong pojechała <clears throat> do fryzjera coś tam zrobić z włosami, więc robię szybki wjazd tutaj na kuchnię, zobaczyć, co na razie się tu szykuje. Tu będą takie kubeczki do jednorazowego użycia z ostrygami. Tutaj będą ostrygi, tam jest wszystko, co do ostryg się dodaje, czyli prażona cebulka z prażonym czosnkiem, takie ziele. To wszystko będzie później w ostatniej chwili wyserwowane do jednorazowego. No kurczak to wiadomo. Tutaj znowu są krewetki w tempurze w sosie chili. Po prostu się je wyciąga i zjada. Tyle wiem. Co jeszcze? Trochę się tutaj nabrudziło. Zielone muszle. To dobrze. Są owoce jakieś, tam są arbuzy. No dobra, coś się szykuje. No bo jesteśmy coraz bliżej godziny teoretycznie rozpoczęcia imprezy, ale tak naprawdę, jak już wielokrotnie podkreślałem, w Kambodży tutaj dość specyficznie podchodzi się do kwestii punktualności. Woda w basenie już nalana. Grill przygotowany do rozpalenia. Można będzie zaczynać. Juny w gotowości. Rowerek schowany. Impreza powoli się zaczyna, pierwsi goście przychodzą. Tharong przygotowała tutaj dwie takie platery z owocami.
Okay, who wants
Oczywiście ryż, są jakieś jajka z...
Which one? We have grapes,
I to jest Inwencja Tharong, dokładnie nie wiem, tam widzę, że jest trochę czosnku, trochę marchewki, coś jeszcze. Są te krewetki, czyli to, co żeśmy wcześniej widzieli. Tutaj będzie szło na grilla to. Mamy szaszłyki z kurczaka, ośmiornice i krewetki. No i muszle oczywiście. Oprócz tego mamy lodówkę. Lodówkę taką tradycyjną, piknikową. W środku lód, piwa i wódka. A ja idę teraz do grilla i będę go rozpalał. Tu sobie przygotowałem już solidne ognisko na rozpałkę. Jak buchnie, to powinniśmy zaraz być w gotowości do przygotowywania jedzenia. Na grillu teraz krewetki. Trzeba być bardzo szybkim, żeby nie spaliły się, bo jest gorąco. Szybciutko już łapią kolor różowy, momentalnie, dosłownie po paru sekundach. Także trzeba pilnować tego. I jak tylko się one zrobią, to wchodzą ośmiornice na grilla. No i tam oczywiście przy stole mamy mnóstwo innych rzeczy do jedzenia. Za mną w basenie dzieciaki się bawią. Party. Taka ciekawostka jeszcze. Na razie siedzą tylko wśród naszych gości, są tylko goście zaproszeni, nazwijmy to sobie <clears throat> obcokrajowcy. To nie do końca jest prawda, bo są też osoby, które są Khmerami, ale są w tym takim środowisku osób anglojęzycznych. Natomiast rodzina Tharong, która była zaproszona na tą samą godzinę, oczywiście jeszcze nie dotarła, mam już po godzinie drugiej grubo, 2:30. Mówiliśmy o godzinie 13, ale <laughs> oto i Tharong. No i jej rodzina cała przyjedzie dopiero wieczorem. Oni jakby nie uznają imprezy w ciągu dnia. W ciągu dnia się nie imprezuje, w ciągu dnia nie ma grillowania, nie ma picia. W związku z tym mamy jakby pierwszy rzut w tej chwili obcokrajowców, a <laughs> później przyjedzie rodzina Tharong. No i pewnie będzie dwa razy tyle ludzi, co w tej chwili. Także na szczęście jesteśmy przygotowani. Jedzeniowo się podzieliliśmy. Część jedzenia idzie teraz, a część pójdzie wieczorem. No właśnie, krewetki już są właściwie gotowe. Myślę, że mogę je zacząć zdejmować już z grilla. Dostałem questa do wykonania. Zadanie. Wyprawa. Jadę odebrać tort dla Juny. No i to jest właśnie teraz taka sytuacja. No kiedy jej ten tort dawać? Teraz, kiedy jest jedna część gości zaproszonych, czy wieczorem, kiedy będzie druga? Czy trzeba kupić będzie drugi tort? No to jest akurat słabe, rozbijanie imprezy na dwie części. Ale jest jak jest. Także jadę odebrać tort na razie. Tort dowieziony. Bezpiecznie, mam nadzieję. Tharong go otworzy teraz. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Okej, to widzimy się po otwarciu torebki. No i oto i on. O. Poblokowany. Junku, czekaj, czekaj.
No, mogłem poczekać jeszcze trochę.
That's right, Mommy.
O, ale się wietrzycho zerwało.
Whoa!
Happy birthday, Juny. Z dinozaurami. Wow.
Dinosaur.
Super. Dobra, ja wracam szybko do barbecue, bo trochę się nam przyjaruje już. Także wybaczcie, ale wracam do obowiązku. Grillmastera. <laughs> Co tam masz? You have bicycle? Nie za mały na ciebie już? Hey. Are you happy?
What you say, Junie? Thank you, Daddy, also. Thank you, Daddy.
We love it. You know how to drive?
I just enjoy some takeaway in my room, but I tried the food in Phnom Penh.
<laughs> Pomóc ci? Chodź, ja ci przytrzymam, siadaj.
Try, try, try.
Dobra. Super. Wiesz, jak pedałować? Okej, nieźle ci idzie jak na pierwszy raz. Trochę pomóc? To kieruj, kieruj, żebyś nie wjechała w nic. O. <laughs> Okej, chcesz tam jechać? Dobra, to jedziemy tam. Super. Brawo, sobie świetnie radzisz. Widzisz, do tyłu możesz kręcić, ale wtedy nie jedziesz. Tylko musisz kręcić kierownicą też. No to od ciebie zależy, to ty kręcisz kierownicą. Dobra, to kończę nagrywać i jedziemy tam. Godzina 3:30. Przyjeżdżają kolejni ludzie, ale jeszcze nie rodzina Tharong, chociaż Khmerzy również. O, przepraszam. Między innymi przyjechał człowiek, który jest właścicielem tej firmy organizującej wypady wędkarskie tutaj. Czyli właściciel łodzi, tych, z których będziemy korzystali na wysokim sezonie. No i przyjechał super, bardzo, bardzo nam miło, że nas odwiedził. No ale mamy niedobory z wyposażenia, <laughs> zaopatrzenia, wyposażenia, to jest w porządku. No i jadę właśnie to zaopatrzenie uzupełnić. Taka misja gospodarza. Idzie tort. Baby, too many cake, candles.
Okay.
But it's only three supposed to be.
Ah, three. Okay.
Birthday, happy birthday to you. Happy to you.
So sad.
Yay! Yay!
Happy birthday! Juny! 100 lat, kochanie!
Okay, 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Brawo, Juny! Dmuchaj!
Come blow it.
Blow, blow, blow!
Blow it, blow it, blow it.
Juny, dmuchaj!
Oh, okay.
Juny.
1, 2, 3.
Blow, blow, blow!
Okay.
Ma swoje zdanie. Dawaj, dmuchaj. Razem, razem, razem. Together. Ok? Chodź, chodź, uwaga. 3, 4, Razem.
1, 2, 3.
Dawaj, razem. Dawaj, Juny.
Yeah!
Yeah! No, brawo! Brawo! Now it's time for okay. <laughs> Na zdrowie, brawo! Na zdrowie!
What's this one, mister?
Dinosaur!
And now here for you.
<laughs>
I
Thank you. Which one you want?
Z dinozaurem?
This one?
Brawo, kochanie.
Thank you.
Okay, Juny.
Kitty.
Go inside.
You go. Oh, sorry.
Yeah, the clean one.
<laughs> Jaki mess się dzieje.
And Saya? Saya?
Czekoladowy tort, bardzo dobry wybór.
Yeah. And Eden?
Yeah.
Of course you want cake.
Thank you.
Yeah.
Go and sit down and eat it, please, inside.
And Any more children want cake?
Inside and eat.
I am a children.
Yeah. Okay, guys. Eat the cake. Juny, Juny, nie gwizdź, nie gwizdź, nie gwizdź, nie gwizdź. Na razie proszę cię, jedz, jedz tort, ok? Zobacz, Juny, masz takiego dinozaura. Impreza w toku. Przyjechało troszkę rodziny już. Tharong jest mama, jest Tiger z mężem, z dzieciakami, także dzieciaki tam sobie grubo imprezują w basenie. No a my kontynuujemy dalej imprezę urodzinową Juny. Nastąpiła zmiana naszego głośnika, bo nie jest wystarczająco głośny i w tym momencie tu przyjechała ciotka Tiger z mężem i przywieźli swój speaker, znacznie większy i potężniejszy i od tej pory muzyka będzie leciała stąd, bo to nie przystoi, żeby taka impreza miała tak słabą oprawę muzyczną. Nie wiem, czy nie dzwonić po teścia, żeby przywiózł baterię głośników.
Ale lubię sąsiadów, także chyba zostaniemy przy tym, co jest. Zostałem wysłany po jeszcze jeden tort, ponieważ część teraz khmerska rodziny się będzie zjeżdżała. No nie wypada, żeby nie było tortu dla nich. To znaczy dla Juny oczywiście, ale żeby oni w tym uczestniczyli. No więc przyjechałem, będę kupował kolejny tort, żeby wszyscy byli zadowoleni i żeby etykiecie stało się zadość. Jest kolejny tort. No i lecimy z powrotem. W takim razie tutaj rondo z, nie wiem, wodnik czy waga bardziej. A my lecimy zawieźć to, co najważniejsze. Dojeżdżają kolejne osoby, jest fantastycznie. Kolejni kuzyni, jest teściu też również. Także impreza powolutku wchodzi w khmerski wymiar, ale za to fantastyczne. Drugie podejście jest teraz ta część khmerskiej rodziny i Juny ma drugie podejście do tortu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday. What you want, baby? What you want?
Birthday, happy birthday to you.
Okay, now blow it. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Brawo, Juny! Brawo! Impreza urodzinowa Juny toczyła się długo, długo w noc. Tak naprawdę wcale nie tak długo, niemniej już więcej nie nagrywałem. Było naprawdę fantastycznie, czego poniekąd miarą jest to, ile sprzątania od samego rana miałem. I jeszcze zostało dużo do roboty, ale fantastyczna impreza. Na szczęście następna dopiero za rok. A dzisiaj już wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę wam fantastycznej niedzieli, spokojnej, w miarę możliwości rodzinnej. Bawcie się dobrze. Zapraszam na jutro, na odcinek poniedziałkowy. Mam nadzieję, że znajdziecie chwilkę czasu i nas odwiedzicie. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.